Wracacie do domu po ciężkim dniu. Pragniecie ciepła, wsparcia, kogoś, kto po prostu będzie obok. A wasz kot? Rzuca na was krótkie spojrzenie i zdaje się myśleć tylko o jednym. Gdzie jest moje jedzenie? I w tym momencie do głowy zakrada się przykra myśl. Czy ja mu w ogóle jestem potrzebny? Czy jestem tylko wygodnym automatem do wydawania karmy? Ten strach, że nie jest się kochanym, a jedynie wykorzystywanym, jest znany wielu właścicielom kotów. Ale co jeśli powiem wam, że się mylicie? Że istnieją koty, dla których jesteście centrum wszechświata? Koty, które będą czekać na was przy drzwiach jak najwierniejszy pies. Które będą wyczuwać wasz nastrój i przychodzić pocieszać bez żadnych próśb. Dziś porozmawiamy właśnie o takich rasach. O tych, które swoją niewiarygodną wiernością obalają mit o kocim egoizmie. Jeśli szukacie nie tylko zwierzaka, a prawdziwego, wiernego przyjaciela, zostańcie z nami. Być może właśnie tutaj spotkacie swoją bratnią duszę. A zatem naszą listę otwiera rasa, która samym swoim wyglądem jest w stanie obalić mit o małym, niezależnym zwierzątku. Co jeśli potrzebujecie nie tylko zwierzaka, a prawdziwego, mądrego kompana, którego wierność objawia się nie w natarczywości, a w spokojnej, majestatycznej obecności? Poznajcie Maine Coona, łagodnego olbrzyma. Na pierwszy rzut oka ten kot zapiera dech w piersiach. Potężne, muskularne ciało, bujne futro, rysie pędzelki na uszach. Wygląda jak potomek dzikich leśnych drapieżników, a nie jak domowy ulubieniec. Wydaje się, że takie stworzenie powinno być dumne i zdystansowane, ale w tym właśnie tkwi jego główny sekret. Za tym surowym, niemal groźnym wyglądem kryje się dusza oddanego i delikatnego przyjaciela. Wierność Maine Coona to nie natręctwo. Nie będzie on ciągle domagał się uwagi, ani siedział na kolanach. Jego oddanie to oddanie strażnika. Będzie podążał za wami jak cień z pokoju do pokoju, ale nie plącząc się pod nogami, lecz siadając gdzieś w oddali, by po prostu mieć was w zasięgu wzroku. Będzie witał was przy drzwiach, nie rzucając się z głośnym miauczeniem, a po prostu spokojnie siedząc i patrząc na was swoimi mądrymi oczami, jakby mówił: czekałem, teraz wszystko jest w porządku. Jego wierność to nienachalna opieka. On nie wymaga waszej miłości. On po prostu obdarza was swoją spokojną, głęboką i niezachwianą jak skała. Jeśli szukacie nie tylko kota, a milczącego, wiernego obrońcy, Maine Coon jest waszym idealnym wyborem. Ale co, jeśli nie wystarcza wam milcząca obecność? Co jeśli szukacie przyjaciela, z którym można porozmawiać? Który będzie wierny nie tylko waszemu domowi, ale i waszemu głosowi? W takim razie przygotujcie się na spotkanie z najbardziej ekstrawertyczną i inteligentną rasą. To kot syjamski, intelektualny rozmówca. Zapomnijcie o wszystkim, co wiedzieliście o kocim milczeniu. Kot syjamski to kłębek emocji i dźwięków. Subtelne, zgrabne ciało, klinowaty pyszczek, przenikliwe niebieskie oczy.
Cała jego arystokratyczna uroda służy jedynie za przykrywkę dla niezwykle towarzyskiej i wymagającej natury. Ale w czym objawia się jego wierność? Wierność kota syjamskiego to dialog. Nie będzie on milcząco obserwował waszego życia. Będzie w nim uczestniczył, komentując każde wydarzenie swoim słynnym, głośnym i bardzo wyrazistym głosem. Opowie wam, jak minął mu dzień, wyrazi swoją opinię o waszej kolacji i zażąda sprawozdania, gdzie byliście tak długo. Ale co najważniejsze, Syjamy często wybierają sobie jedną główną osobę w rodzinie. I to właśnie jej ofiarowują całą swoją bezgraniczną oddanie. Tworzą z nią głęboką, niemal mistyczną więź. Będą odgadywać jej nastrój, pocieszać w chwilach smutku i dosłownie więdnąć z tęsknoty w jej nieobecności. Ich wierność to nie jest zwykłe przywiązanie, to intelektualne partnerstwo. Jeśli jesteście gotowi nie tylko głaskać, ale i słuchać, kot syjamski stanie się dla was nie tylko zwierzakiem, a prawdziwą bratnią duszą, która powierza wam wszystkie swoje tajemnice. A co jeśli nie potrzebujecie ani mądrego strażnika, ani wymagającego rozmówcy? Co jeśli wasza dusza pragnie czułości, zabawy i bezwarunkowej, świetlistej miłości, która nie gaśnie z wiekiem? W takim razie pozwólcie, że przedstawię wam kota, który na zawsze pozostaje kociakiem w duszy. To święty kot birmański, wieczny kociak. Jeden rzut oka na tego kota wystarczy, by poczuć jego łagodny charakter. Jedwabiste, półdługie futro, przenikliwe szafirowe oczy i słynne białe rękawiczki na łapkach. Jego wygląd jest arystokratyczny, ale pozbawiony chłodu. Birmańczyk to ucieleśnienie harmonii i delikatności. I jego wierność jest na miarę jego wyglądu. Wierność kota birmańskiego to dziecięce oddanie. W przeciwieństwie do wielu innych ras, które z wiekiem stają się bardziej stateczne i niezależne, Birmańczyk zachowuje swoją chęć do zabawy i ciekawość przez całe życie. On nie tylko kocha swojego właściciela. On go uwielbia, widząc w nim nie tylko źródło jedzenia, a wiecznego rodzica i głównego partnera do wszystkich zabaw. Będzie przynosił wam zabawki, zapraszając do zabawy, nawet będąc w podeszłym wieku. Będzie z ciekawością podążał za wami, ale nie jak strażnik, a jak dociekliwe dziecko. Nie jest wymagający w komunikacji, jak kot syjamski. Jego głos jest cichy i melodyjny. Jego wierność to ciche, świetliste przywiązanie, pełne zaufania i uwielbienia. Jeśli szukacie kota, który napełni wasz dom przytulnością, spokojem i nigdy nie dorośnie, święty kot birmański jest waszym aniołem w puszystych, białych skarpetkach. Ale co jeśli dla was wierność to nie ciche uwielbienie, a niekończące się źródło radości, energii i wspólnych przygód? Jeśli potrzebujecie kota, który stanie się nie tylko zwierzakiem, a prawdziwym motorem napędowym i duszą całej rodziny, W takim razie przygotujcie się na spotkanie z małą domową pumą. To kot abisyński, rodzinny klaun. Kot abisyński to kłębek słonecznej energii. Jego unikalne umaszczenie tikt, gdzie każdy włos jest zabarwiony na kilka kolorów, tworzy wrażenie migoczącego, żywego ognia. Giętkie, muskularne ciało, duże uszy i inteligentne, wyraziste oczy. Wszystko w jego wyglądzie mówi o nieokiełznanej chęci życia i ciekawości. Ale jak objawia się jego oddanie? Wierność kota abisyńskiego to współuczestnictwo. To nie jest kot, który będzie leżał na kanapie. Jego motto brzmi: całe życie to zabawa. I szczerze wierzy, że powinniście brać w tej zabawie jak najaktywniejszy udział. Będzie wam pomagał pracować przy komputerze, inspekcjonować zawartość wszystkich szaf, polować na wasze kapcie i wspinać się na najwyższe punkty w domu, by stamtąd wzywać was do nowych wyczynów. A co jeśli dla was najwyższą formą wierności jest nie tylko obecność czy zabawa, a pełne porozumienie bez słów? Jeśli marzycie o przyjacielu, który będzie czuł wasz nastrój tak samo jak swój własny? W takim razie potrzebujecie nie tylko zwierzaka, a prawdziwego empaty. Poznajcie kota orientalnego, eleganckiego empatę. Oriental to sama gracja. Subtelne, wydłużone ciało, klinowaty pyszczek i ogromne uszy radary tworzą niemal pozaziemski wizerunek. Ale te uszy, zdaje się, wyłapują nie tylko dźwięki. Wyłapują wibracje waszej duszy. I właśnie w tym tkwi ich unikalna forma oddania. Wierność kota orientalnego to emocjonalna synchronizacja. Ten kot żyje z wami na tej samej fali. Posiada zdumiewającą zdolność odczytywania waszego nastroju po najmniejszych zmianach w głosie, postawie, a nawet zapachu. Jeśli wrócicie do domu zmęczeni i zmartwieni, nie będzie domagał się zabawy. Cicho podejdzie, położy się obok i zacznie mruczeć, jakby próbował zabrać wasz ból. Jeśli jesteście szczęśliwi i pełni energii, natychmiast podchwyci ten nastrój, przyniesie zabawkę i będzie gotowy na najbardziej szalone biegi. Jest waszym emocjonalnym lustrem. Podobnie jak jego syjamscy krewni, jest bardzo rozmowny i często wybiera jednego właściciela, któremu ofiarowuje całą głębię swojego przywiązania. Ale jego rozmowy to nie są zwykłe żądania. To próba nawiązania kontaktu, podzielenia się swoimi uczuciami i zrozumienia waszych. Jeśli szukacie nie tylko wierności, a głębokiego, niemal mistycznego pokrewieństwa dusz, Oriental stanie się waszym najbardziej wyrozumiałym i czułym kompanem. A teraz rasa dla tych, którzy cenią nie uczucia na pokaz, a ciche, głębokie i ekskluzywne przywiązanie. Co jeśli dla was wierność to nie coś, co daje się wszystkim po trochu, a bezcenny dar przeznaczony tylko dla wybranych? W takim razie potrzebujecie prawdziwego arystokraty kociego świata. To kot rosyjski niebieski, monogamista. Kot rosyjski niebieski to ucieleśnienie elegancji i powściągliwości. Jego słynne podwójne futro w srebrzysto-niebieskim odcieniu Smukłe, zgrabne ciało i szmaragdowe oczy tworzą wizerunek subtelnej i nieco zdystansowanej istoty. I po części tak właśnie jest. Ale tylko dla obcych. Wierność kota rosyjskiego niebieskiego to wierność monogamisty. Ten kot jest bardzo nieufny i chłodny wobec nieznajomych. Nie pójdzie na ręce gościom, najprawdopodobniej będzie ich obserwował z bezpiecznej odległości ze swojego ukrycia. Nie marnuje swoich emocji na wszystkich. Ale wszystko się zmienia, gdy chodzi o jego rodzinę, a w szczególności o jedną, główną, wybraną osobę. Temu, kogo wybierze swoim sercem, ofiaruje całą swoją bezgraniczną, cichą i niezachwianą oddanie. Będzie go witał przy drzwiach, będzie spał u jego stóp. Będzie cicho mruczał, siedząc obok, gdy on pracuje. Jego miłość nie jest głośna ani wymagająca, objawia się w stałej, nienachalnej obecności i pełnym zaufaniu. To kot, którego oddanie trzeba sobie zasłużyć. Ale ten, kto zdoła zdobyć jego arystokratyczne serce, otrzyma w nagrodę najwierniejszego i niezmiennego przyjaciela, jakiego można sobie wyobrazić. A co jeśli wierność może być nie tylko emocjonalna, ale i uzdrawiająca? Jeśli potrzebujecie nie tylko przyjaciela, a dużego, ciepłego i mądrego kompana, który instynktownie wyczuwa wasz ból i przychodzi z pomocą, w takim razie potrzebujecie potomka dzikich lasów tajgi. To kot syberyjski, puszysty terapeuta. Kot syberyjski to potęga i siła samej natury. Duże, muskularne ciało, bujne, wodoodporne futro, puszysty ogon, wszystko w nim mówi o wytrzymałości i zdrowiu. Wydaje się, że tak silne zwierzę powinno być samowystarczalne i niezależne. Ale to tylko połowa prawdy. Syberyjczyki mają zadziwiająco czuły i łagodny charakter, a ich oddanie jest wyjątkowe. Wierność kota syberyjskiego to uzdrawiająca troska. Mają zdumiewającą intuicję i bardzo subtelnie wyczuwają stan fizyczny i psychiczny swojego właściciela. Wielu właścicieli zauważa, wystarczy, że położą się z bólem głowy lub po prostu w złym nastroju, a Syberyjczyk natychmiast pojawia się obok. Nie będzie się narzucał ani głośno miauczał. Po prostu położy się na bolącym miejscu lub na klatce piersiowej, ogrzewając swoim ciepłem i włączy swój słynny, głęboki, uspokajający silniczek. Jego mruczenie, jak już udowodniono naukowo, ma właściwości terapeutyczne, przyczyniając się do łagodzenia bólu i stresu. Jest waszym osobistym, żywym antydepresantem i termoforem w jednym. Jego wierność to nie jest zwykła obecność. To aktywna, milcząca pomoc i wsparcie w najtrudniejszych chwilach. A teraz rasa, której wierność jest podyktowana nie tylko charakterem, ale i samą fizjologią.
Co jeśli potrzebujecie kota, który będzie was potrzebował nie tylko duchowo, ale i fizycznie w każdej minucie? W takim razie przygotujcie się na spotkanie z najbardziej dotykowym stworzeniem kociego świata. To Sfinks, czuły przylepa. Sfinks to kosmita w świecie kotów. Jego pozbawiona sierści, gorąca w dotyku skóra, ogromne uszy i pomarszczony pyszczek z mądrym spojrzeniem tworzą niezapomniany wizerunek. Wielu błędnie uważa je za zimne i zdystansowane. Cóż za pomyłka. Sfinksy to jedne z najbardziej czułych i zorientowanych na człowieka kotów na świecie. I przyczyna tego jest prosta. Wierność sfinksa to uzależnienie dotykowe. Z powodu braku sierści bardzo szybko tracą ciepło. A wy, wasz ciepły sweter, wasze miejsce pod kołdrą, to dla nich główne i najbardziej pożądane źródło życia i komfortu. Wasze ciepło jest im niezbędne do życia. Dlatego Sfinks będzie spał z wami pod kołdrą, przytulony całym ciałem. Będzie siedział wam na kolanach lub na ramionach, gdy pracujecie. Będzie witał was przy drzwiach nie bez powodu, a po to, by natychmiast wspiąć się wam na ręce. Jego wierność to ciągłe uściski, dotyk, pocałunki. Dosłownie nie może żyć bez waszego ciepła. Jeśli jesteście osobą, która uwielbia przytulanie i nie boicie się małej przylepności, to Sfinks stanie się dla was nie tylko wiernym przyjacielem, a waszym osobistym, gorącym, mruczącym termoforkiem. Co jeśli potrzebujecie kota, który będzie wam ufał tak bezgranicznie, że dosłownie zwiotczeje w waszych rękach jak zabawka? Kota, którego wierność to stała, nieodłączna obecność u waszego boku? Poznajcie ragdola, co w tłumaczeniu oznacza szmaciana lalka. Ragdoll to sam spokój i delikatność ubrane w luksusowe, jedwabiste futerko. Duże, muskularne ciało, przenikliwe niebieskie oczy i niezwykle łagodny charakter czynią je jedną z najbardziej pożądanych ras. Ale ich główną cechą jest to, jak okazują swoje oddanie. Ale najbardziej zadziwiającą cechą ragdoli jest ich słynna zdolność do całkowitego rozluźniania się, gdy są brane na ręce. Zwiotczałe, stają się podatne i plastyczne, jak ta szmaciana lalka. Mówiliśmy o ragdolach, Maine Coonach, Siamach, o dziesiątkach ras, w których genach zdawałoby się zapisane jest oddanie. Ale teraz chcę wam opowiedzieć o ostatniej, najważniejszej i najbardziej wyjątkowej rasie na naszej liście. Tej, której wierności nie można kupić za żadne pieniądze. I to jest kot uratowany ze schroniska. Nie ma on rodowodu, jego wygląd może być najzwyklejszy. Ale w jego sercu płonie coś, czego często brakuje najbardziej elitarnym kociętom – wdzięczność. Zoopsycholodzy i wolontariusze na całym świecie mówią o tak zwanym syndromie ocalonego.
Zwierzę, które poznało chłód, głód, zdradę i samotność, a potem nagle znalazło ciepły dom, pełną miskę i kochającą rękę, jest zdolne do zupełnie wyjątkowego, nieporównywalnego z niczym oddania. One pamiętają, pamiętają swoje poprzednie życie i widzą w was nie tylko właściciela, widzą w was swojego zbawiciela, swojego anioła, tego, kto wyciągnął je z piekła i podarował im raj. I na tę dobroć odpowiadają bezgraniczną, najszczerszą i najczystszą wiernością, na jaką tylko zdolne jest żywe stworzenie. Będą patrzeć wam w oczy z uwielbieniem. Będą mruczeć od samego waszego dotyku. Będą wam wszystko wybaczać, bo wiedzą, jesteście ich jedyną szansą. Więc jeśli szukacie nie tylko wiernego kota, a prawdziwego, oddanego przyjaciela na całe życie, być może powinniście nie przeglądać katalogów ras, a po prostu zajrzeć do najbliższego schroniska. Wasza najwierniejsza rasa już tam na was czeka. Jeśli ten film pomógł wam spojrzeć na te zadziwiające stworzenia w nowy sposób, proszę, wesprzyjcie nas lajkiem i koniecznie subskrybujcie, aby nie przegapić innych zadziwiających historii ze świata zwierząt.